Dzień dobry, jest mi niezwykle miło. Dostałem takie bardzo karkołomne zadanie opowiedzieć Państwu o ochronie ekosystemów lądowych. Mam to zrobić w 10 minut. To jest naprawdę karkołomne zadanie, więc skupię się na tym, na czym znam się najlepiej, czyli na lasach. Ale zanim zejdziemy do lasów, chcę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. To wyzwanie, przed jakim stoimy w tej chwili, wyzwanie związane z katastrofą klimatyczną, ale nie tylko, to jest najpoważniejsze wyzwanie, jakie stoi przed naszą cywilizacją. Jeżeli spojrzycie Państwo na ten wykres temperaturowy tego, jak się zmieniał klimat na naszej planecie w przeciągu ostatnich, powiedzmy sobie, kilkuset tysięcy lat, to ta końcówka bardzo stabilna, to jest tak zwany holocen. Bardzo stabilny czas klimatyczny, bardzo stabilny czas przyrodniczy i wtedy nam się udało to wszystko zrobić. Przede wszystkim powstało rolnictwo, powstała nasza cywilizacja. Można powiedzieć, że my jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, mamy te wszystkie przemiłe zabawki i ten bardzo miły świat dzięki temu otoczeniu klimatycznemu i przyrodniczemu, jakie wydarzyło się właśnie dzięki tej stabilności holoceńskiej. No i oczywiście zaczynamy mieć z nią bardzo duży problem. Macie tutaj zdjęcie, to jest jedno ze zdjęć z mojej ulubionej bardzo części świata, czyli z Arktyki, ze Svalbardu, z miejsca, gdzie nie ma już dyskusji o tym, czy mamy katastrofę klimatyczną, czy nie. Svalbard się i zachodni Morze Barentsa ociepla się bardzo szybko, około 7 razy szybciej niż reszta świata, ale ja mówię, nie trzeba jechać w Arktykę, żeby zobaczyć, że mamy katastrofę klimatyczną. Wystarczy czasami wyjrzeć za okno albo zobaczyć, jak zmienia się nasz styl ubierania. Bardzo dużym błędem i błędem, który ja często słyszę od zachodnich moich kolegów, zachodnich polityków, zachodnich działaczy ochrony środowiska, to jest sprowadzenie problemu, jaki mamy, tylko i wyłącznie do katastrofy klimatycznej. My mamy tak naprawdę globalną katastrofę ekologiczną. To jest taki wykres przekroczenia różnego rodzaju barier dobrego funkcjonowania Ziemi. To jest wykres, proszę Państwa, z 2009 roku i widzicie, że genetyczne zagrożenie bioróżnorodności jest jednym z największych, prawda? No to żeby pogorszyć wam humor, Macie ten sam wykres z 2009 roku, wykres z 2015 roku i wykres z 2023 roku. To idzie klimat, utrata bioróżnorodności, utrata różnego rodzaju funkcji idzie z szybkością po prostu zastraszającą, z szybkością, której się nie spodziewaliśmy i wielu naukowców jest tym bardzo, bardzo zaskoczonych. Nie możemy oddzielić absolutnie klimatu od tego, co się dzieje z biosferą. To jest jeden z podstawowych błędów. Politykom się wydaje, że będą mogli włączyć sobie atom, OZE, cokolwiek. Nie muszą dalej chronić lasów, nie muszą dalej chronić bagien, nie muszą dalej chronić zwierząt i wszystko jakoś będzie. Nie, nie będzie, to jest bardzo mocno sprzężony system. No dobrze, więc teraz wróćmy do tego, co z tymi lasami, tak? Bo to jest chyba taka historia, którą ja mogę opowiedzieć. I gdyby tutaj na moim miejscu stał leśnik, to powiedziałby, z lasami wszystko... Zobaczę, czy to się cofnęło? Nie, dobrze. Z lasami jest wszystko w porządku, przybywa nam lasów, tak? Tylko pierwsza rzecz, którą chciałbym Państwu powiedzieć, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale do powierzchni leśnej wliczamy też takie powierzchnie. To jest zrąb zupełny i to nie jest specyfika tylko i wyłącznie polska, ale również wielu bardzo europejskich krajów, tak? I to krajów, które bierzemy jako przykład, powiedzmy to, zrównoważonego rozwoju. Ja ich tu nie będę wymieniał po imieniu i nazwisku, żeby nie było skandalu dyplomatycznego, ale to jest praktyka bardzo, bardzo wielu krajów. Do powierzchni leśnej wliczamy obszary, na których nie ma ani jednego drzewa. Wydaje mi się, że bardzo widzimy, że w krajach takich jak Polska, chociaż tak jak mówię, jeśli chodzi o powierzchnię, ona cały czas rośnie, coś złego z lasami się dzieje. I tutaj macie taki bardzo ładny wykres, przygotowany zresztą przez Lasy Państwowe, na którym widać, że w ostatnich latach mamy dziwny spadek grubizny, czyli spadek zasobności lasów. One już nie rosną, więc to jest coś, co powinno nam dawać do myślenia. Ja muszę powiedzieć, że w wiele danych Lasów Państwowych nie wierzę, są one czystą propagandą, natomiast to daje do myślenia. Zresztą to nie jest nic dziwnego, bo wystarczy wyjrzeć za okno, wystarczy wyjechać za miasto, żeby zobaczyć, jak wyglądają nasze lasy. No dobrze, ale w ogóle porozmawiajmy o lasach. Czy my dobrze wiemy, co to jest las, prawda? Większość z Państwa za las uważa coś takiego, prawda?
Piękna sosna, zielono pod spodem, no po prostu wspaniale. No ja za las uważam coś takiego. Dużo starych drzew, dużo martwych, martwych drzew i ich części. Powiem bałagan. Na pierwszy rzut oka widać, że to są dwa różne, nie nazwę tego nawet ekosystemami, bo to jest ekosystem, natomiast czym jest to coś tamto, trudno mi powiedzieć. Co robimy z tymi naturalnymi lasami? Zdjęcia 2017 rok, Puszcza Białowieska, całkiem niedawno. Wycinamy, wywozimy, wyjeżdża to ku chwale ojczyzny, bo wiadomo, drewno jest przecież odnawialnym zasobem. Tak, drewno być może tak, ale ekosystemy leśne na pewno nie są odnawialnym zasobem. Sadzimy, bo przecież musimy zasadzić. I co? To też jest zdjęcie z Puszczy Białowieskiej. Co się dzieje? Nie mamy tego lasu. To, co chcę Państwu powiedzieć, co chciałbym, żeby było takim też ważnym przesłaniem dotyczącym nie tylko lasów w Polsce, ale lasów w Europie, to jest to, co napisał mój kolega, wybitny szwedzki dziennikarz Maciej Zaremba-Bielawski w swojej książce Leśna Mafia. Ona niestety wyszła tylko po polsku i po szwedzku. On pisze, że od czasów Gustawa Wazy w Szwecji nie było tak wielu drzew i tak mało lasów. I tak naprawdę, jeżeli spojrzymy na kontynent, na Europę, na to, co się dzieje w Polsce, na to, co się dzieje w wielu rozwiniętych krajach, na przykład w Skandynawii, to nigdy nie było tak wielu drzew i tak mało lasów w sensie funkcjonalnego ekosystemu. Jak las powinien wyglądać? Spójrzmy na to. Co my tu mamy? Duże drzewa powalone, ale też duże roślinożerne zwierzęta. Duże drapieżne zwierzęta. Europejski ekosystem leśny nie może funkcjonować bez dużych drapieżników. To jest na oddzielny wykład, jak las się odnawia, co się tam dzieje i tak dalej. Będziecie strzelać do wilków, rysi, nie będziecie mieli zdrowego lasu. Wielkie drzewa, które nie tylko bardzo dobrze absorbują węgiel atmosferyczny, to nie jest prawda, że wielkie, olbrzymie drzewo nie absorbuje węgla atmosferycznego. Wielkie drzewo, dopóki żyje, to rośnie. Rozrasta się na grubość, rozrastają się małe gałązki, rozrastają się liście, rozrasta się system korzeniowy. Wyobraźcie sobie, że ten wielki dąb przyrasta Centymetr, pół centymetra rocznie na tym całym obwodzie, w tych wszystkich gałęziach, to są olbrzymie, olbrzymie ilości węgla atmosferycznego, bardzo, bardzo dobrze zmagazynowane i zmagazynowane w bezpiecznym miejscu, bo to się nie pali. Lasy się same odnawiają. Sadzenie lasów to jest kompletna bzdura. Zresztą ja uważam, że w ogóle sadzenie drzew jest czymś, jest to nie okej. Drzewa się świetnie same sadzą. Rozejrzyjcie się po trawnikach, ile tam jest małych siewek. Wystarczy ich nie kosić. To są najlepiej dostosowane drzewa do właśnie takich warunków klimatycznych, jakie mamy. Woda znakomicie trzyma się w lasach właśnie naturalnych. No i to, co ja uwielbiam, cała masa przecudownych, wspaniałych, niestety już bardzo rzadkich gatunków. Dzięcioł trójpalczasty związany z obumierającymi lasami świerkowymi. Sóweczka potrzebuje dużej ilości dziupli. Różnego rodzaju grzyby. Tak naprawdę ten wykład miał być o ekosystemach lądowych, ale gdybym ja miał porównać i użyć takiego zrozumiałego porównania do tego, czym jest prawdziwy las naturalny, to użyłbym porównania do rafy koralowej. Rafa koralowa też składa się z martwych i żywych koralowców, ale nikt nie wpadnie na pomysł, żeby martwe koralowce łupać, by ratować rafę, prawda? Tak samo jest z martwymi częściami drzew. To jest róż, na którym opiera się cała bioróżnorodność. I na koniec, zupełnie, zupełnie naprawdę na koniec, chcę wam coś pokazać, bo bardzo dużo dyskutujemy o obronności i o tarczy Wschód. I mój kolega profesor Jan Marcin Węsławski bardzo często mówi, róbcie tak zwane nature-based solution, czyli rozwiązania oparte na przyrodzie. Tu macie bardzo nowoczesny wóz, tak zwany rosomak, który się po prostu wywalił w Puszczy Białowieskiej. Puszcza Białowieska, niepocięta drogami, jest najlepszą fortecą nie do przebycia dla wojsk pancernych. O tym też tak musimy myśleć, że wiele, wiele bardzo rozwiązań przynosi nam po prostu natura. I na koniec to, co chcę powiedzieć, że naszą dyskusję bardzo często, gdy dyskutujemy o Puszczy Białowieskiej, sprowadzamy do tego małego kawałka, czy dzielić ją na strefy, czy nie dzielić, czy tu robić gospodarkę leśną, czy nie. Naprawdę powinniśmy rozmawiać o czymś więcej. Powinniśmy rozmawiać, czy zostawiamy 20% lasów w Polsce nieruszonych, czy może znacznie więcej. Jakiekolwiek dzielenie Puszczy Białowieskiej na drobniejsze kawałki nie ma sensu. To jest zaledwie 0,6% polskich lasów. Tą puszczę zostawmy jako pierwszą i patrzmy, jak pięknie się zapuszcza. Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że się zmieściłem w tych 10 minutach.